Cześć Wam. Słuchajcie, chciałem Wam dzisiaj trochę opowiedzieć o kurze, rasie kur Plymouth Rock. Nie wiem, jak to się czyta dokładnie, ale zaraz Wam tutaj postaram się właśnie wszystko na temat. Tu sobie kurki stoją przy bramie, chyba chcą, żeby je wypuścić tam na tą zieloną trawkę, żeby sobie pochodziły. To zrobimy później. Teraz się przejdziemy do kurnika, ja Wam trochę poopowiadam o tej, o, kura sobie wychodzi, o tej rasie kur. E, tak, zalicza się ta kura do ras typu średnio ciężkiego, przeznaczonych do chowu w kierunku mie-, nie-, nieśnym i mięsnym. E, ze względu na wyż-, e, wszechstronność użytkowania, dobrą zdrowotność, ładne jarzębate takie upierzenie, cieszą się no, tak naprawdę uznaniem przez, y, przez polskich hodowców. Jeżeli chodzi o charakterystykę, to pięciomiesięczne koguty, tak naprawdę około pięciomiesięczne, ważą około trzech kilogramów, kury około dwóch kilo. E, co tutaj mogę Wam dodać? Mm, tak naprawdę cechą ich wyglądu mm, jest chyba to jarzębate upierzenie, no bo tym się charakteryzuje. To chyba nie jest akurat ta kurka, ale coś, coś podobnego bardzo. E, Okej, słuchajcie, jeżeli chodzi o ubarwienie kogutów, no to mamy, jest nieco jaśniejszy taki niż kurek. Eee, tak naprawdę też jarzębaty kolor dziobów i skoków, taki jasno-żółty. Jeżeli chodzi o, yy, o dojrzałość płciową, no to tak naprawdę jest to od około stu osiemdziesiątego tygodnia życia, tak podają źródła. Znoszą od stu siedemdziesięciu do dwustu jaj, o ciemnożółtych bądź brązowych takich skorupkach. Masa jest około sześćdziesięciu gramów, my kiedyś też mieliśmy te kurki, to tak około sześćdziesięciu gramów wychodzi. Zużycie paszy na produkty jednego jaja na produkcję jest to yy, wyższe trochę niż u typowych niosek, kształtuje się na poziomie około dwustu gramów. No to jest taka w miarę, w miarę duża, bym powiedział. Mm. Najczęściej no, użytkuje się y, ją, no, można ją użytkować w kierunku nieśnym. Mm. Wykorzystuje się również do produkcji broilerów te kury. Znajomy ma właśnie w hodowli też i, i wykorzystuje je, więc, więc można. Mówię, kurka fajna, w miarę przyjazna, niepłochliwa do hodowli, czy przydomowej, czy, czy coś więcej również można tą kurę, także polecam rasę. Gdybyście mieli jakieś pytania, piszcie w komentarzu. Taki krótki odcinek chciałem wam po prostu trochę przedstawić na temat tej kury. Gdyby coś mówię, piszcie, a ja jeszcze wam tutaj pokażę w kurniku chwilę, co się dzieje i o, sobie kury siedzą. Ciemno jest, trzeba będzie im światło zapalić. Tu kurki z kurnika już wychodzą. Także